Cześć kochani, witam Was ciepło ponownie na kanale Basi to Pasi. Dzisiaj witam się z Wami w takim specjalnym kadrze, troszkę innym, z tego względu, że jestem na podłodze. Tak mi będzie wygodniej, przed sobą mam pełno pudełek i jak już na pewno widzicie po tytule, dzisiaj będzie odcinek kolejny z serii, którą bardzo polubiliście, o minimalizmie. I mianowicie dzisiaj zrobimy sobie czystki w moich butach. Także jeżeli taki temat Was interesuje, to oczywiście zachęcam do oglądania. Co więcej, powiem, że te pary butów, które będą się jeszcze nadawały do hmm, dalszego życia u kogoś innego, e, będą wystawione na Vinted. Także moim zdaniem warto jest oglądać ten odcinek do końca, bo być może któraś z moich par stanie się Twoją nową parą. To co? Zaczynamy!
It's not a game, it's a rich thing.
Kochani, co jakiś czas podejrzewam, że będę robiła sobie krótkie przerwy, ponieważ jestem na kolanach na podłodze i wiecie, podłoga jest twarda, chyba jak u każdego, więc nie jest to do końca wygodna pozycja, ale stwierdziłam, że tak będzie mi najwygodniej po prostu Wam pokazywać co i jak. Nie przedłużając, mam tutaj wszystkie pary butów, tak naprawdę jedyne, czego tutaj przede mną nie ma, to są japonki. Posiadam jeszcze dwie pary japonek, jedne praktycznie już do wyrzucenia, bo są poniszczone, ale jeszcze się może nadadzą na przyszły sezon. Drugie w dobrym stanie, ale stwierdziłam, że japonek Wam pokazywać nie będę. Natomiast poza tym mamy tu wszystko. Są sandały, są baleriny, są buty sportowe, są buty jesienne, są zimowe, także zobaczycie pełny przekrój, także jest to odcinek o minimalizmie, ale też można powiedzieć taka moja kolekcja butów. Tych par, jak sobie teraz liczę, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. trzynaście par butów. Za dużo, stanowczo za dużo, tylu par butów nie potrzebuję, także nie wiem po co tak walę w bębny. Zaczynamy po kolei. Pierwsze buty, które przed sobą widzę, cały słupek, to są cztery pary butów i to są buty takie, powiedziałabym, wiosenno-letnie, także od nich sobie zaczniemy. No i właśnie, to będzie ciężko, wolałabym Wam tych butów nie pokazywać. Jako pierwsze tutaj mam baletki, w których w ogóle jakoś zapomniałam i w tym sezonie nie śmigałam, a trzy sezony wcześniej, to wiecie, przez trzy lata były śmigane non-stop. Są to baletki, w ogóle typ baletek, które ja bardzo lubię, bo one są nie dość, że wybrudzone, ale na to nie patrzcie. One mają taki kolor trochę beżowy, trochę taki, wiecie, brudny beż, kawa z mlekiem, ciężko jest to nazwać. Są to baletki, które mają, takie są gumowe, można powiedzieć, takie bardzo mięciutkie, sprężyste i to mi się podobało. Fajnie, że mają tutaj taką poduszkę w środku, ale wiecie, to też jest trochę wybrudzone, to Wam nie chcę aż tak pokazywać. Pierwsze baletki, które takie spotkałam, żeby miały taką poduszeczkę. Podobało mi się jeszcze to, że tu są wycięte, mają łezkę, tak samo łezkę mają z drugiej strony, także oddycha ta noga jako tako. One też mają tutaj takie dziureczki z jednego boku po całej stronie, widzicie, gdzie też ta noga może odetchnąć. A mimo wszystko te przody są całkiem, całkiem ładne, całkiem ładnie to wygląda.
Natomiast są to baletki, które mega mi się poniszczyły, w ogóle pod wpływem prania ta wkładka już mi wychodzi, także tak naprawdę powinnam się z nimi pożegnać. Dajcie znać, gdzie wy kupujecie baletki. Szczerze mówiąc, chyba dojrzałam do kupna jakichś droższych, lepszych, ale wiecie, też nie za miliony monet, no i żeby jakoś wyglądały, żeby nie były brzydkie, bo niektóre z tych droższych też mi się nie podobają. Szukam jakichś klasycznych czółenek, najlepiej beżowych, które będą pasowały do wszystkiego, także dajcie znać, ale takich zrobionych z takiego materiału, który nie będzie potliwy, nie będzie się noga, wiecie, też jakoś tam obcierała. Także jeżeli chodzi o te baletki, nie wiem, nie wiem. Myślę, że na przyszły, przyszły sezon je zostawię na razie, są pod znakiem zapytania. Kolejna para butów, ja w ogóle buty bardzo często <laughs> przetrzymuję w kartonach, niekoniecznie od tej samej pary. E, tutaj, o, akurat są od tej samej, od tej samej, są to buty, które kupiłam w Deichmannie. Chyba w Deichmannie, takie białe baletki, tutaj widać, o, trzydzieści siedem rozmiar, jakby ktoś pytał, jak ja noszę, trzydzieści siedem są to takie białe baletki, ja za nie zapłaciłam czterdzieści złotych, czyli w ogóle śmieszne pieniądze. I są to baletki, w których właśnie, jak kapcie, w których przechodziłam cały ten sezon, ten aktualny sezon. Świetne, wspaniale mi się sprawdzały, sprawdzały z takim ażurowym, można powiedzieć, wykończeniem. Nie wiem, czy to teraz dobrze zobaczycie, chyba tak. One są białe, są tuż po praniu, także nieźle wyglądają, ale mimo wszystko tutaj też jest kłopot. Ja no, z lenistwa, nie z lenistwa piorę w pracy buty, mój mąż to samo, nie wszystkie, ale większość, więc one jak po jakimś tam czasie się niszczą, ale to też nie były drogie buty, przewiewne, bo tak jak mówię, ażurowe, więc noga fajnie oddychała, ale już ta wkładka mi się niszczy, tutaj jakieś nitki wyłażą, także też są to baletki, które przyszły sezon myślę ok, a później trzeba się będzie z nimi pożegnać. Także jest to kolejna para butów, którą zostawiam, ale tak samo jak i tamte baletki, więc tak jak widzicie, dwie pary baletek, ale tak naprawdę żadne nie są wow, także dajcie mi cynk, gdzie kupić porządne, a te zostawiam, ale na przyszły sezon, a później już out. Przechodzimy sobie do kolejnej pary butów i tutaj mam nie to baletki, ni to trampki. <laughs> Są to bardzo, bardzo znane, bardzo przez wielu albo lubione, lubiane, albo znienawidzone Conversy, czyli taki klasyk klasyków. Jak wiecie, ja buduję szafę kapsułową, także akurat jeżeli chodzi o szafę kapsułową, one się sprawdzają genialnie. Są to buty, które kupiłam trzy lata temu, ponad trzy lata temu. Mojej córki jeszcze nie było na świecie, byłam z nią w ciąży i właśnie jako ciężarna kupiłam sobie te buty, żeby mieć coś wygodnego. No i to jest tak dziwnie, bo ja je raz bardzo lubię i są mega wygodne, a raz z bólem, właściwie płaczem wracam ze spaceru, bo mam nogi poobci-, poobcierane, także no, różnie to wygląda. Raz często w nich chodzę, a raz w ogóle w nich nie chodzę, teraz już dawno ich na sobie nie miałam. Ale jest to taki klasyk klasyków, także dam im jeszcze szansę, znowu je rozchodzę i mam nadzieję, że będzie spoko, ponieważ są to trampki, które no, pasują do wszystkiego, umówmy się.
Też porządne, ładnie wykonane, raczej tutaj z czystością nie ma problemu, fajnie się dopierają, pasują i do sukienek, i do spodni, i do jeansów, więc no nie ma o czym gadać, taki klasyk klasyków, także po prostu Baśka ogarnij się i w przyszłym sezonie muszę w nich częściej śmigać. E, może zrobię je jako zastępstwo za jedne z tych baletek, no nie wiem, zobaczymy. Ale w każdym razie one na pewno zostają, nawet szkoda by mi było tych konwersów sprzedawać na Vinted za, nie wiem, dwadzieścia złotych, gdzie one kosztowały, no wiem, wie, wiecie ile kosztowały. Także na razie je zostawiam. Ostatnia para butów są to sandałki <laughs> i są to sandałki, które kupiłam albo w C C C, chyba w C C C Graceland. Nie wiem, gdzie jest Graceland, chyba w C C C jest ta linia. I są to takie sandałki karmelowe ze złotymi takimi okuciami. One swojego czasu były bardzo, bardzo modne, z tego co widziałam. Dużo dziewczyn je kupiły, kupiło jak wyszły, nie dziwię się, były w różnej kolorystyce, białe, czarne, ale te karmelowe moim zdaniem są najładniejsze, bardzo fajnie wyglądają i o dziwo są mega wygodne. W tym sezonie jakoś o nich zapomniałam, ponieważ, no wiecie, to są sandałki, już nawet potem się nie chciało wyciągać. Z sandałkami jest ta sprawa, że tutaj trzeba sobie, wiecie, to przewlec, tam zapiąć, a jak się wychodzi z dzieckiem na spacer, gdzie to trwa miliony lat, żeby najpierw dziecko ubrać. No może nie latem, ale mimo wszystko latem to też jest mama już, mama już, wychodzimy, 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 więc szybciej mi jest założyć baletki i w nich śmigać, nie zawsze zdrowo w upały, no ale takie życie mamy. W każdym razie z tych jestem zadowolona, na pewno do nich wrócę. W przyszłym sezonie muszę po prostu sobie je wyjąć na wierzch, inaczej te buty przetrzymywać, żeby w nich chodzić, bo to był dobry zakup. Nie wiem, czy tutaj mam cenę. Mam osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt one kosztowały. Mówię, to mi się wydaje, że w C C, nie, Deichmann, tutaj jest Deichmann, eksport, yy, eksporter Deichmann, yy, w Deichmannie, także serdecznie Wam polecam, jeżeli jeszcze kiedyś wrócą te buciki. Tutaj Wam może zrobię zbliżenie, to naprawdę te sandałki polecam, mega, mega wygodne, bardzo, bardzo fajne. Nic mnie nie obcierało, także polecam po raz enty. Dobrze, moje kolana już wołają pomstę do nieba, ale mam nadzieję, że przejdziemy przez jeszcze kolejny słupek. Jeżeli chodzi o kolejny słupek, z tego co widzę, mówię, na razie wszystko zostało, to tutaj mamy buty sportowe, czyli takie tak zwane przeze mnie Adidasy, pomimo że żadnej pary Adidasa nie mam, bo z rozmiarówką się tam po prostu nie łapię. Pierwsze buty, które ym, tutaj mi widnieją, najładniejsze, najczyściejsze, bo jeszcze nie śmigane, są to nówki sztuki i są to takie adidaski, ja tak będę mówiła potocznie, y, kupione w H i M-ie, w H i M-ie mówię, no tak, w H i M-ie, <laughs> w H i M-ie, H i M Woman, kupiłam je w tym sezonie, bardzo, bardzo fajnie, mega wygodne, nie wiem czemu jeszcze ich nie założyłam, jakoś zawsze było mi szkoda, bo jasne buty, ale jak najbardziej takie właśnie chciałam, bardzo mi się podobały, nieplanowany zakup, ale po przecenie je kupiłam, one kosztowały jakieś śmieszne pieniądze, czterdzieści coś złotych chyba, także naprawdę super, pokazywałam Wam je na Instagramie, więc one na pewno zostają, biała podeszwa, a tutaj taki Jakby to nazwać, ni to beż, ni to szarość. Bardzo fajny odcień, do wszystkiego będzie pasować, także te buciki na pewno ze mną zostają, pomimo że są w zupełnie innym kartonie niż, niż powinny być. Ale tutaj jak wiecie, jak to H i M, no to kartonu do nich nie było. Także sobie je pakuję i na pewno kolejna para. <laughs> Super, selekcja Baśka. Kolejna para zostaje. Następna para, co my tutaj mamy? Reeboki, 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 Reeboki. To jest chyba moja ulubiona firma, jeżeli chodzi, na pewno, jeżeli chodzi o obuwie sportowe, Reebok. E, tutaj mamy moje Adidaski, no, Adidaski, Reeboki, no buty sportowe, ale przeze mnie nazwane już tu ustaliliśmy Adidasy, e, w kolorze fioletowym, o, pasuje mi do ściany. E, taki fiolecik, no to są to buty, które są już dość mocno znoszone, ale jakoś tam jeszcze sobie radę dawały. One tak się prezentują z bliska. Tutaj mamy taką siateczkę. Bardzo, bardzo je lubiłam. Fajnie mi się w nich chodziło. W tym sezonie nie chodziłam, bo jak już kupiłam czarne, no to w kółko ja tak mam. E, muszę inaczej po prostu przytrzymywać w kolejnym mieszkaniu obuwie, bo jak wyjmę sobie jedną parę, e, za mało mam miejsca, jakoś tak wiecie, te wszystkie buty są w tych pudełkach, ja zanim to wyjmę, to mi się nie chce, jeszcze przed szafką stoi wózek, więc trzeba go z nim odjechać. No i kończy się na tym, że śmigam w kółko w jednych butach, także bez sensu, muszę to zmienić. Są to buty, które są już trochę podniszczone, mocno zbrudzone, ten zamszyk, który się powycierał, one mają kilka sezonów, nie wiem, z cztery lata co najmniej, ale nie wiem znowu, <laughs> nie wiem, czy ich nie zostawię pod kątem remontu, czy po prostu mi się nie przydadzą, chociaż też z drugiej strony Baśka, czy ty będziesz tam coś robiła przy remoncie. No, przy dwójce dzieci, no to raczej nie, pewnie będę się nimi zajmowała, także nie wiem, ale to na pewno nie są buty, które bym sprzedawała, jeżeli już, to mi się ich po prostu pozbyła, więc może na razie zostaną. Póki co pod znakiem zapytania je zostawię i po prostu przemyślę. Tutaj też jeszcze gdzieś mi ta mm, zapiętka troszkę się, no właśnie, widzicie, trochę tutaj odchodzi. Także no nie są to najlepszych polotów już buty, ale zobaczymy. Mówię, na razie zostają jako jedyne na kubkę do przemyślenia. I ostatnia para butów, jeżeli chodzi jeszcze nie o wszystkie oczywiście. Są to buty sportowe w bardzo odważnym kolorze, bo to jest czarny połączony z takim Barbie pinkiem, jeżeli chodzi o sznurówki. Buty, które pamiętam, że były mega wygodne, ja je nosiłam, kiedy chodziłam na, <laughs> dawno temu, siłownię, chodziłam na tańce, chodziłam na zumbę, no to bardzo fajnie mi służyły, mega oddychające, więc są to buciki, które na pewno ze mną zostają, szczególnie że one nie były tanie, nawet chyba jeszcze mam paragon, czterysta pięćdziesiąt pięć złotych, także błagam. Bardzo przyjemne buty, także liczę, że jeszcze do jakichś ćwiczeń wrócę, nawet jeżeli nie na jakichś siłowniach czy na tańce, no to w domu, więc sobie je zostawiam na sto procent. Jestem po krótkiej przerwie na rozprostowanie nóg, przechodzimy dalej. Zostały mi już tylko dwa słupki, jeżeli chodzi o buty i pierwszy słupek są to buty wizytowe, drugi słupek będą to buty już jesienno-zimowe. Przejdźmy najpierw do butów wizytowych i tutaj z marki La Marka, tak to się nazywa, La Marka. Będę miała dwie pary butów i są to moje drogie, moje buty ślubne po pierwsze. Pierwsze nawet Tak, one były jako pierwsze kupowane, musiałam się zastanowić. Są to buty ślubne, które yy, jako prototyp, prototyp były w kolorze białym, ale później je przefarbowałam na kolor nudziakowy. Yy, Także polecam Wam takie rozwiązanie. Są to buty, które mają szpileczki, wysoki obcas, on ma chyba dziewięć centymetrów albo więcej, albo dziesięć, już nie pamiętam. Buty, które są przewygodne, które mają taką fajną poduszeczkę tutaj wewnątrz, bardzo przyjemną, mają platformę, także na nich naprawdę ja chyba jako jedna z ostatnich u siebie na weselu zmieniłam gdzieś o drugiej w nocy buty na, na płaskie, bo te są po prostu tak mega wygodne. Tutaj powinnam sobie tylko troszeczkę, <laughs> no właśnie, zmienić, wiecie, ten, jak to się nazywa, obcasik tutaj, nie cały obcas, ale ten spód. Uwielbiam je i one są takie też fajne, biznesowe na jakieś spotkania w kolorze miedziakowym, będą pasować do wszystkiego, także one na pewno zostają. Druga para, którą mam, jest to para dokładnie z tego samego sklepu. Te mi się tak fajnie sprawdziły, że kupiłam jeszcze jedną parę taką samą, ale w kolorze też bardzo użytkową, użytkowym, a mianowicie w kolorze czarnym oczywiście, czyli taki klasyk czarny, tutaj akurat są z czerwoną, no to nie patrzcie, wytarte, z czerwoną podeszwą, mega, mega wygodne, znowu ta sama bajka, platforma, tutaj ten obcasik, no coś wspaniałego, uwielbiam te buty, mega wygodne, teraz w nich nie śmigam, ale jeżeli wiecie, wrócę do pracy, czy nie wiem, właśnie będą jakieś chrzciny, komunie i inne, no to warto mieć takie porządne buty. Ten butik, jeżeli o niego chodzi, to one były kupowane w Warszawie na Muranowie, w, pasaż, w pasażu Muranów, jakby którąś z Was to interesowało. I ostatnia para butów są to buty z C C C, z tej serii Jennifer. Tutaj jeszcze też mam oryginalne opakowanie. No i właśnie co do tych butów, muszę się zastanowić. One mają piękny karmelowy odcień, który jak wiecie, mnie oglądacie, to ja uwielbiam, także pasowałyby mi właściwie do wszystkiego. Mają bardzo fajny obcas, bo on jest taki niejednolity, taki ala drewniany, można powiedzieć, fajnie wyglądają. Natomiast jeżeli chodzi o, coś tu się, jeżeli chodzi o użytkowość tych butów, też były całkiem wygodne, bo mają platformę, więc ten obcas wydawał się mniejszy, chociaż one są trochę niższe od tych wcześniejszych. O tyle dziwne, że bardziej mi się sprawdzały, kiedy nie miałam rajstop i wkładałam je na gołą stopę, bo w rajstopach no to mi się zsuwały, pomimo że to jest mój rozmiar trzydzieści siedem, także nie wiem, o co chodzi. Natomiast cały czas są to buty, które są w bardzo dobrej kondycji, także jeżeli którejś z Was by się takie podobały, mówię, one ogółem wygodne były, natomiast jak dla mnie przynajmniej, e, najgorszym problemem było to, że się znaki zsuwały w rajstopach, a jednak ja najczęściej chodziłam, e, mówię, jeżeli wkładałam spódnice, sukienki, no to miałam te rajstopy, więc wtedy nie mogłam w nich chodzić. Mogłam w nich chodzić raczej tylko do spodni, do jakichś jeansów, no i wtedy właśnie goła stopa i one fajnie przylegały. Ale myślę, że to jest najwyższy czas, żeby się z nimi pożegnać, no bo jak mam dwie pary butów wizytowych, no to po co mi trzecia? Szczególnie, że tamte pasują do wszystkiego, te niby powinny też, ale wiecie, nie do końca, także myślę, że to będą te buty, które pójdą na Vinted.
No, w końcu jakieś. Właśnie zauważyłam, że brakuje nam jeszcze tutaj y, dwóch par butów, o których nie wspomniałam, ale to są buty, w których śmigam. Y, I po pierwsze, czyli źle Wam... A, pod kątem kartonów dobrze Wam powiedziałam, tylko po prostu tych butów brakuje. Y, mamy jeszcze buty z Reeboka, takie czarne Adidaski, buty sportowe, też rozmiar trzydzieści siedem, w których ja aktualnie chodzę, także dlatego ich tutaj nie ma. E, więc to były buty też kupowane w Deichmannie, czy tam chyba w Deichmannie, ale z Reeboka. I brakuje nam jeszcze butów, już Wam mówię, które powinny być w tym pojemniku. Jennifery, czyli jest to z C C C i to są te czarne botki. I to są botki, które najwyżej już Wam pokażę, bo teraz mi się nie chce po nie iść, nie chcę młodego obudzić. To są botki takie czarne, typowe sztyblety, które chyba cały czas są w ogóle dostępne do kupienia. Przewygodne, przekozackie, polecam Wam, bardzo podobne widziałam też na H i M-ie. Także naprawdę polecam te buty, to złoto, one mnie kosztowały sto dziewiętnaście złotych, ale ja na jakiejś promocji kupiłam. Mega, mega wygodne. Także tych butów Wam nie pokażę, no ale to są buty, które ze mną zostają jak najbardziej. Kolejna para butów, jeszcze jedne mam buty jesienne i one też są z tej serii Jennifery, jeśli chodzi o C C C. No i to są buty, nad którymi się muszę poważnie zastanowić. Piękne, znowu widzicie. Bardzo lubię kolor karmelowy, a już drugie buty karmelowe, nad którymi się muszę zastanowić. Powiem Wam, że gdyby one nie miały słupka, jedyna rzecz, gdyby nie miały tego obcasa, tylko miały mały słupek albo były płaskie, to bym je na sto procent zostawiła. Ale są to buty, które ja kupiłam, kiedy jeszcze dzieci nie miałam. Buty, w których właściwie w ogóle nie chodziłam, byłam chyba dwa razy gdzieś w nich. W bardzo dobrym stanie, no ale teraz z dzieciakami, biegać za dzieciakami na takim obcasie, no to błagam, nie bardzo. A zostawiać y, takie buty, które wiecie, na spotkania biznesowe nie bardzo, no bo w pracy no to będę nosiła tamte y, na obcasie, te takie no, wygodniejsze po prostu, takie elegantsze, a nie jesienne. Więc wydaje mi się, że nie ma sensu zostawiać. One tutaj mają suwaczek z boku, bardzo fajne, bardzo ładnie są wykonane. Tutaj w ogóle w środku mają takiego misia. O, to widzicie? Takie futerko delikatne. Bardzo, bardzo ładne, klamra taka złota, no noga wyglądała świetnie, one też się nie trzymają super nogi, w sensie nie są tuż przy kostce, tylko trochę odchodzą, więc dzięki temu jakby wyszczuplają Wam całą nogę, łydkę. No ale nie, to są buty, które definitywnie, one też nie były jakieś super tanie, kosztowały mnie sto dwadzieścia dziewięć złotych, sto trzydzieści zeta. No ale ja je sprzedam. To będą kolejne buty, moje drogie, cieszcie się na Vinted, no bo ja w nich po prostu kompletnie nie chodzę. Nie chodzę. <laughs> Dobrze, i zostały mi już ostatnie mm, buty. Chciałam powiedzieć ostatnie nogi, bo myślę o nogach, bo mnie bolą. <laughs> Mówię, jestem na klęczkach, ale nieważne, nie użalajmy się. Ostatnie buty, które kupiłam na super promocji w Deichmannie, pięćdziesiąt procent i zamiast zapłacić za nie sto dziewiętnaście, zapłaciłam sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, a mianowicie to są trapery. I to są moje buty zimowe, jedyne jakie mam, buty, które są w takim pudrowym różu, akurat taki odcień kupiłam. Powiem Wam, że do stylizacji zimowych one mi do wszystkiego pasują, także problemu nie ma. Ten róż jest taki pudrowy, brudny róż, więc raczej nie ma z tym problemu, taki zgaszony. Buty wiązane na jedyne co, że trochę problematyczne, jak wychodzę z dzieciakami, to wiecie, trochę trzeba się nawiązać. Buty, które w środku mają ocieplenie, bo mają taki, takie futerko, które mają wysoką podeszwę, więc też wiecie, to jest mega super, że mm, nie jesteśmy tak tuż przy ziemi, więc nie czujemy tego chłodu. Bardzo fajne, raczej łatwo się czyszczą, no, na sto procent zostawię, na super przecenie. E, To są buty, które ja kupiłam dwa lata temu bodajże, tak, dwa lata temu, ale rok temu też widziałam, że były w Deichmannie, także jeżeli uda mi się je znaleźć na stronę, na stronie, to Wam podlinkuję, bo są świetne. Na pewno były jeszcze w granacie, bo moja sąsiadka, z którą zresztą je upolowałam, granatowe kupiła, także na pewno Wam podlinkuję, jeżeli tylko je znajdę, serdecznie Wam polecam. Dobrze, kochani, wybaczcie mi, ale już musiałam zmienić kadr, ponieważ moje nogi krzyczą o pomstę do nieba. Krążenie już mi nie działa tak, jak powinno, mrówki czuję w, po prostu w stopach aż. To już był cały odcinek. Dajcie koniecznie znać, jak Wam się podobało. Finalnie, bo może tego nie podsumowałam, a nie jest dla Was jasne. Sobie podsumujmy, ile butów zostało, ile um, wygoniłam, że tak powiem. Mówiłam Wam, że mam trzynaście par butów, ale tak naprawdę jedno pudełko było puste, bo zapomniałam o tych czarnych Adidasach, a właściwie Reebokach. Także mam czternaście par butów, miałam. A w tym momencie już Wam mówię, które wysiudałam. Na pewno brązowe pantofle, o których mówiłam z C C C, Jennifery idą na sprzedaż. Na pewno botki te też karmelowe z Jennifery idą na sprzedaż. To już są dwie pary mniej, czyli mamy tych par dwanaście. I jeszcze moja decyzja, stwierdziłam, że wyrzucam te baletki, one się jednak do niczego nie nadają, nie będę w nich śmigała, jeżeli cały ten sezon aktualny prześmigałam w tych białych, no to przyszły też tak zrobię, po prostu kupię nowe, a te już, no to już jest żal, to nawet wstyd było je pokazywać w kamerze, także je wyrzucam, więc to mamy pary jedenaście. I powiem Wam szczerze, że też decyduję się na pozbycie się tych bucików fioletowych, ponieważ one też wołają o pomstę do nieba. Tutaj mówiłam Wam, odkleja mi się już ta podeszwa, więc nie jest to wygodne. Dwie pary mam butów sportowych, takich, w których śmigam, które są w świetnym stanie, jeżeli chcę stylizację, takie ciemniejsze. Mam czarne buty, w których chodzę, jeżeli będzie lato, czy tam, nie wiem, wiosna i nie będzie deszczowo, no to mam jasne adidaski, także to też jest para, która mi nie jest potrzebna. Także raz, dwa, trzy, cztery pary poszły, więc mamy par dziesięć. Dobrze mówię? dziesięć. No i te zostają. Już żadnych innych się nie pozbywam. Wszystkie są to pary takie raczej użytkowe. No jedyne te baletki tak naprawdę pozostają do wiele, pozostawiają wiele do życzenia. E, także koniecznie jeszcze raz powtórzę się, nie wiem który. E, dajcie znać, gdzie wy kupujecie baletki. E, dajcie może znać, gdzie znajdę też fajne takie sztyblety, ale w kolorze właśnie karmelowym. E, czyli coś na zasadzie tych czarnych, które ja mam, czy tych karmelowych, które miałam, ale na płaskiej podeszwie, ponieważ przy dzieciach to musi być płaska podeszwa. Więc może w takie też się zaopatrzę, ale to nie w tym sezonie, może w przyszłym, zobaczymy, jak tam będzie z kasą.
I co? Dwie pary butów z tych czterech, których się pozbywam, polecam na Vinted, także daję znać. Jeszcze raz Wam tutaj zostawię moją nazwę. Postaram się też w opisie tego filmu zostawić Wam linka do mojego profilu na Vinted. I co? Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek, który pojawi się już za kilka dni, natomiast odcinek z tej serii o minimalizmie nie wiem, kiedy się pojawi. Teraz może sobie troszeczkę dłużej poczekacie, ale na pewno takie odcinki jeszcze na moim kanale byle, będą. Dajcie w ogóle znać, co byście chciały zobaczyć, czystki w jakim, nie wiem, pomieszczeniu, w jakiej kategorii, czego jeszcze nie było oczywiście. Jeżeli nie oglądałyście wcześniejszych filmików z tej serii, to też zachęcam do nadrobienia, bo już kilka takich było. Obserwujcie mnie na Instagramie, jeżeli filmik się podobał, to też kciuk w górze mile widziany. I co? Buźka, pa pa!